Który owad jest największy? Indonezyjski gigantyczny patyczak jest najdłuższym owadem na świecie. Przy trzydziestu trzech centymetrach długości mógłby zmieścić się na jednej stronie tej książki. Mistrzem świata wagi ciężkiej wśród owadów jest Goliat. Jest tak ciężki jak chomik. Tutaj, tutaj jest ten żuk Goliat, Adrianku, zobacz. Motyle monarchy wędrowne są rekordzistami w lataniu na długie, na duże odległości. Każdego roku lecą z Kanady do Meksyku. Jest to podróż licząca trzy tysiące pięćset kilometrów. Tropikalny karaluch jest najszybszym biegaczem znanym w świecie owadów. Pędzi z prędkością ponad pięć kilometrów na godzinę. A który owad jest najmniejszy? Trudno by ci było zobaczyć błonkówkę, ponieważ jest niewiele większa od przecinka. Samica składa maleńkie jaja wewnątrz jaj innych owadów. Może ona pomieścić aż dwadzieścia jaj w jednym jaju motyla. Coscinocera hercules, ćma z rodziny pawic, jest najszerszym owadem na świecie. Od brzegu jednego skrzydła do brzegu drugiego skrzydła osiąga rozmiary talerza obiadowego. Czym jest owad? Owady mają trzy pary nóg, to razem sześć, i trzy części ciała. Pierwsza część to głowa, druga tułów, a trzecia odwłok. Jak wszystkie owady, również trzmielówka ma trzy pary nóg i trzyczęściowe ciało. Czułki, głowa, oko, tułów, skrzydło, odwłok, noga. Prosionki nie są owadami, należą do tej samej rodziny co kraby, homary i krewetki. Nie widują się jednak zbyt często, gdyż prosionki żyją na lądzie, a nie w wodzie. Kiedy mucha to nie mucha? Prawdziwa mucha, jaka jak mucha domowa, ma tylko jedną parę skrzydeł. Ważki, świtezianki i jętki wszystkie mają po dwie pary skrzydeł, więc tak naprawdę wcale nie są muchami. Stonoga ma zbyt wiele nóg, by być owadem. Jeden rodzaj ma ich aż sto siedemdziesiąt sześć par. Czym może być robak? Wśród robaków są owady, które mają haczykowate nosy, podobne do igieł. Wykorzystują je do otwarcia pożywienia. Wtedy wysysają smaczne soki z wnętrza i używają nosa jak słomki. Czy pająki są owadami? Nie. Pająki mają osiem, a nie sześć nóg. Co więcej, ich ciało składa się z dwóch zamiast trzech części. To dlatego, że głowa i tułów pająka połączone są ze sobą bezpośrednio.
Istnieje około, dwus, około miliona rodzajów owadów, więcej niż jakichkolwiek innych zwierząt na świecie, a naukowcy wciąż odkrywają nowe. Pluskwy są wampirami wśród owadów. Nocą poszukują śpiących ludzi, by ich ugryźć. Wtedy wysysają ich krew. Co za